Bywać, a to odbija się na globalnym łańcuchu dostaw. Eksperci mówią, że te korki w portach szybko się nie rozładują. Warto już teraz pomyśleć o prezentach świątecznych, jeśli wiecie, że zamówiony towar wyruszy z drugiego końca świata.
Park wycelował. Syńskie jebane śmiecie pierdolone, kurwa. Mieli kamery, to byś tak kurwa palcem do dupy kurwa nie trafili, kurwa. Skurwysyny jebane, jebane kurwa śmiecie, kurwa jebane. G P S kurwa i kamery kurwa. I bura bura. Śmiecie pierdolone kurwa. Sprzedawczyki pierdolone kurwa. Się kurwa równają kurwa z biednym i z byłym pijoczkiem kurwa. <laughs> Kurwa. To za dwie stówy ich wypierdoli wszystkich. Jebane śmiecie pierdolone kurwa.